Cześć, na prośbę widza powiem Wam, jak wyregulować biegi we wczesnym T D I A G R. One miały wybieraki jeszcze z Golfa trójki bądź Passata B cztery. Także tutaj nie regulujemy, kasety nie ruszamy, jedna linka się tylko reguluje, a więc startujemy. Pokażę Wam na zasadzie Passata B cztery, a później wrócimy tu. Tu masz otwór i jest odlew skrzyni. Wkładasz bolca, blokujesz go. Popuszczasz to, wtedy będziesz miał możliwość ruszania góra-dół wybierakiem. Tak i to tutaj sobie przesuniesz dźwignię między luzem prawo, lewo bliżej. Tu jest metalowe, a w Golfie trzy i wczesnych A G R-ach jest plastikowe, a więc uważaj. W A G R dorzucili przeciwwagę, a więc musisz odkręcić tą śrubkę, ściągniesz przeciwwagę, pojawi Ci się otwór, odlew skrzyni jest. Ta linka jest nieregulowana, to musisz popuścić. Tylko uważaj, bo jak pęknie, to będziesz musiał robić tak jak u mnie. I sprawdź te plastiki. Koniec. Hej.